Kochani, słońce jest bardzo intensywne, ale mam nadzieję, że, że widać. Chciałbym Wam z tego miejsca pokazać, gdzie ma być wybudowana ta gigantyczna hala Lidla. Właściwie to nie do końca wiadomo, czy to jest Lidl, bo to jest jakaś tam ko- korporacja wielka i tak dalej, bo Lidl z natury się śmieciami nie zajmuje, a tu będą śmieci, ale do, yy, do, do brzegu. Chciałbym Wam pokazać tu z tego wzgórza dokładnie. Yy, Pójdziemy też na miejsce dokładnie, gdzie ma powstać ta hala, ale jak spojrzycie tutaj właśnie za moimi plecami i popatrzymy przez wieżę sanktuarium, to za tą wieżą widać taką koronę drzew. Jakby taki las. Na wzniesieniu również, bo my jesteśmy na wzniesieniu, sanktuarium jest w zaniżeniu, no i później mamy kolejne wzniesienie, bo to taki malowniczy, malowniczy teren yy, tutaj i za tą wieżą, tą, ta korona lasu, którą widać od razu, yy, to jest miejsce, w którym powstanie gigantyczna hala Lidla i tak już to nigdy więcej nie będzie wyglądać, ponieważ ona ma mieć dwadzieścia osiem metrów wysokości, więc to nie jest jak markecik, który jak płasko wpisze się jakoś w krajobraz i go czasami nie widać. Tutaj mamy do czynienia z gigantycznym obiektem sto pięćdziesiąt na czterysta pięćdziesiąt metrów, pół kilometra długości. Nie ma takich centrów prawie że handlowych u nas. No i ta wysokość, bo hale mają po dziesięć dwanaście maksymalnie metrów, ta ma dwadzieścia osiem metrów, także no gigant, prawie dziesięciopiętrowy. Także jakbyście, jak ktoś mówi, gdzie to ma powstać i że to w ogóle nie będzie kolidowało, no to chciałbym wam pokazać, że tam, gdzie się ta korona drzew w tyle za wieżą sanktuarium zaczyna, tam zaczynać się będzie hala, będzie ją wido-, będzie ona widoczna. Zresztą pojedziemy w tamto miejsce i będziemy sobie obserwować tutaj to miejsce, na którym teraz ja stoję, tę stację drogi krzyżowej tutaj. To wszystko będzie widoczne z tego, z tego miejsca, w którym ma powstać, ma powstać ta hala. Także zaraz tam będziemy. A teraz spróbujemy zapytać się tutaj organizatora, jak to dalej będzie wyglądać, ale to jeszcze damy radę. Damy radę jeszcze chyba usiąść. Przed chwilą rozmawiałem z panem Jackiem, jest yy, słabo panu Jackowi, mówi, że serce mu bije, zdenerwowany. trzynastego czerwca, kochani, tutaj yy, u wojewody w Olsztynie ma zapaść ostateczna decyzja, która już będzie praktycznie nieodwracalna.
A jeżeli nawet, bo wszystko jest może odwracalne, jak się ktoś uprze, natomiast pewnie będą już gigantyczne odszkodowania i problem finansowy jeszcze do tego dojdzie i już będzie temat, temat zamknięty. Zresztą to jest paradoks tej sytuacji, polega na tym, kochani, że tu nikomu na tym nie zależy. Ktoś mi się pytał dlaczego, jak są media po jednej, po drugiej niby stronie, teraz wybory kłócą się, pasowałoby to przynajmniej jednej ze stron. Ale to nieprawda. Z tego względu, że decyzje, które tu zostały podjęte, decyzja o odrolnieniu trzeciej ziemi, trzeciej klasy, czyli czarnoziemu, decyzja o zlikwidowaniu średniowiecznego szlaku Świętego Jakuba, która prowadzi bezpośrednio pod ten obiekt, decyzja o postawieniu w ogóle takiego obiektu w, na obszarze chronionym Natura dwa tysiące, zabytkowe drzewa wpisane do rejestru, które są przy Alei Świętego Jakuba, muszą zostać wycięte. Także jest tu szereg decyzji, wydanie zgody bez konsultacji społecznych. Jest tu cały szereg nieprawidłowości, może nawet przestępstw, trzeba byłoby się temu przyjrzeć. Yy, Czyli ta władza i T V P ewentualnie na pewno o tym nie powie. To już wiemy, no bo to jest robota poniekąd tej władzy. Yy, Natomiast z drugiej strony mamy tych, którzy reprezentują tutaj obcy kapitał, korporacje, yy, więc nawet gdyby chcieli zaszkodzić yy, tutaj urzędnikom PiSu czy PiSowi i chcieliby to nagłośnić po to, żeby wykorzystać tą sytuację tuż przed wyborami, no to nie ma to tutaj absolutnie żadnego zastosowania w tym przypadku, ponieważ liberalne, lewicowe środowiska i ich telewizje są finansowane przez korporacje, a tutaj inwestycja jest dokonywana właśnie przez korporację, jedną z korporacji. Stąd jest to sytuacja patowa. No, moglibyśmy jeszcze powiedzieć ewentualnie, że Kościół, Kościół mógłby zareagować. Przypomnijmy, że Fatima y, ma przepisy, które w promieniu kilkudziesięciu kilometrów od sanktuarium nie pozwalają na budowę żadnych obiektów przemysłowych ze względu na ochronę tego kultu. Natomiast tutaj sytuacja jest dramatyczna, ponieważ trzecia strona, jaką jest ewentualnie Kościół, która mogłaby zareagować z jakichś niewiadomych względów, a jak niewiadomych, to pewnie wiadomych, Kościół stoi absolutnie tutaj na straży dokonania tej inwestycji, wykonania jej w całości.
W żaden sposób nie protestuje, a na ewentualne protesty raczej jest reakcja negatywna. Zobaczymy dzisiaj, ponieważ będzie biskup tutaj zaraz na mszy i będzie głosił kazanie. Może coś powie, może uda się podejść do biskupa i go o coś zapytać. Zobaczymy. Tymczasem udajemy się na yy, konferencję księdza profesora Tadeusza. Tam w oddali widać letni, yy, letni ołtarz. No nie ten budowany, bo to jest nowy, tylko tam w oddali. Także mała przerwa obecnie i będziemy to kontynuowali. Chcę wam, kochani, przedstawić, przede wszystkim pokazać, jak to tutaj realnie wygląda, bo jest tyle opinii. Cześć, cześć. <laughs> Tyle jest opinii różnych, sprzecznych, często wykluczających się. Tyle osób mi się pytało, jak to tak naprawdę tutaj to wygląda. No to, to wam pokażę, jak naprawdę to wygląda. Pojedziemy, tak jak powiedziałem wcześniej, jeszcze na, na to miejsce, gdzie ma być budowa ta inwestycja wykonywana i stamtąd też zobaczycie, jaka to jest odległość tutaj do sanktuarium, bo to widać po prostu. To jest około kilometra w linii prostej, więc to jest naprawdę, jeżeli mamy do czynienia jeszcze ze y, wzniesieniami, z terenem takim pagórkowatym, no to ta odległość się skraca jeszcze w linii prostej. Zaraz wrócimy z powrotem do dalszego tutaj opisywania tej sytuacji. Jak widzicie, za nami jest sanktuarium, a my jedziemy prosto przed siebie, tak jak prowadzi droga. I to jest właśnie odległość, jaka nas dzieli sanktuarium od, od Lidla. Yy, także to jest właśnie ten średniowieczny szlak yy, świętego Jakuba. Tu są te zabytkowe drzewa, o których jest mowa. Tak, tak dokładnie wygląda ta trasa. W prawo jedziemy, tak? O. I po lewej stronie zaraz będzie krzyż.
Dojeżdżamy do krzyża i tutaj się zatrzymujemy. Dobra. I jesteśmy na miejscu. Właśnie, no nie, ja wysiądę, a później wykręcę, dobra? Jesteśmy na miejscu właśnie. Zobaczcie, kochani, taka jest odległość dokładnie yy, dzieląca nas od sanktuarium. To jest krzyż. Tu jest data na krzyżu dwa tysiące dwudziesty, ale to jest krzyż, który ma chyba ponad sto lat, z tego co pamiętam. On był chyba odnawiany w tym roku. Ten krzyż również musi zostać z tego miejsca przesunięty. Ta polana, tu gdzie stoi samochód właśnie, to jest polana, na której będzie budowa. A tutaj, kochani, zobaczcie sami. Zobaczymy, co tu się da przybliżyć. Zobaczcie, kochani, tam widać budynek sanktuarium, a z tyłu za budynkiem polanę, na której widać jakby ostatnie stacje drogi krzyżowej. Postaram się to jeszcze później przybliżyć, natomiast chodzi o to, żebyśmy mieli świadomość, jaka to jest odległość i jak wpłynie to na krajobraz samego sanktuarium, bo jak stoimy na tej polanie i pokazywałem wam to miejsce, no to tutaj widać było tylko koronę drzew, natomiast to, co ma tu zostać zbudowane, będzie wyższe niż te drzewa, bo będzie miało dwadzieścia osiem metrów, sto pięćdziesiąt metrów szerokości i czterysta pięćdziesiąt metrów długości, prawie pół kilometra. I to jest właśnie, kochani, tutaj to jest ta przestrzeń, zaraz wam ją pokażę. To jest to pole. To jest to pole. Tu mamy krzyż, a z tyłu mamy sanktuarium. Te drzewa, które tutaj widzicie, nie wiadomo, czy one w ogóle przetrwają. To znaczy te aleje klonowa, tu jest aleja, to są pomniki przyrody, wszystko te drzewa. I kochani, ta aleja klonowa, którą tu widzicie, to są wszystko pomniki przyrody. Sama trasa, tak jak powiedziałem wcześniej, to jest średniowieczny szlak świętego Jakuba. A ziemia, ta, która tutaj jest, to jest trzecia klasa ziemi, czyli czarnoziemy pod na przykład ekologiczną żywność. Nie do odrolnienia, nie ma szans. Jak ktoś kiedyś próbował odrolnić jakąś ziemię, to wie, że to jest praktycznie niewykonalne. A trzecia klasa to, yy, no to już grube przestępstwo przy naszej polityce rolnej. Jeszcze raz, kochani, żeby nie było, jesteśmy na krawędzi tej, tej działki, która ma być zabudowana, z której z pozycji zero doskonale widać sanktuarium.
Tą piękną łąkę i drogę krzyżową. No to wyobraźcie sobie, że jesteśmy dwadzieścia osiem metrów wyżej, czyli wysokość prawie dziesiątego piętra. Tak to, kochani, wygląda. Decyzja ostateczna ma zapaść w ciągu najbliższych dni. Tutaj jeszcze trzeba byłoby sprawdzić, bo te drzewa są już jakoś opisane, ale podobno gdzieś pod którymś, czy pod kilkoma z tych drzew tubylcy mówią, że wylewana była smoła czy ropa po to, żeby, żeby je zabić, żeby uschły i żeby można było je wyciąć. No bo teraz kolejne przestępstwa trzeba dokonać, żeby wyciąć tych drzew. O, tutaj, kochani, zobaczcie, jakieś oznaczenie kolejne na tym drzewie. O, tu jakie ładne. A te wszystkie też mają swoje numerki i jakieś takie kropeczki. O, są opisane. Każde z nich do końca. O. Także wszystkie te drzewa mają zostać wycięte, no bo tutaj, nie wiem, mają być chyba cztery pasy pod tiry, więc tak to, kochani, wygląda.